No więc tak, moi kochani, dzień dobry Wam wszystkim jeszcze raz. Ostatni film z Pufeczkiem, akurat pod słońce, przy odgłosach toczącej się tam budowy. No ale trudno. Nie narzekamy, tylko bierzemy co mamy. A mamy cudnego, cudnego Pufeczka, cudnego miziaka, po prostu, który się naprawdę wspaniale zmienił, który nie ma już bolących ząbków, którego oczka są piękne. Pokaż. Tak. Który jest przemiły, który mnie kocha z całego serca i ja jego. Życzę mu wszystkiego najlepszego. No i teraz Wam opowiem króciutko. Tak, no połóż się tutaj. A ty, kochaneczku mój. Straszny ten filmik pod słońce, no ale cóż zrobić. Czekaj, ja spróbuję stanąć z boczku. O, może ciebie będzie lepiej widać, kochanie. Mój kochany, dawaj brzuch, dawaj, ty masz taki kochany brzuch, tak. Oj, jaki kochany brzusiek. <laughs> Przepraszam, ale on jest taki misiek cudny. No i wyobraźcie sobie, że pierwszego dnia, jak trafił do mnie Puff, napisała do mnie Iwonka. I napisała do mnie, to jest mój kot, ja chcę tego kota, nieważne co będzie, to jest mój kot. No ale mogę go odebrać dopiero tam za jakiś czas, ponieważ Iwona mieszka w Niemczech. I ten czas, no to był taki ponad miesiąc. No ale cóż, ja mówię, nie szkodzi, on był wtedy jeszcze taki trochę dzikuskowaty, on był taki wtedy troszeczkę jeszcze chorutki, oczka miał chore, zęby miał chore. Tak, kochanie, czekaj, tak się z kotkiem nie wolno bawić. Czekaj, gdzie masz zabaweczkę jakąś? O, może tutaj popatrz. No zobacz, jaka fajna, łap mychę, łap mychunię. A gdzie masz jakąś zabaweczkę? Czekaj. Tu mamy, o, tu mamy wędeczkę. Już nic się nie stało. No tak, tak. No i słuchajcie, i Iwona pisała do mnie co chwilkę, co kupiła, co kupić, co przygotować, jak zrobić, co jak, bez przerwy komentowała nasze filmy i dawała mi po prostu do zrozumienia i przekonywała mnie, mimo że już dawno nie musiała, że będzie doskonałą opiekunką dla tego kota. Także taka piękna historia. Tym bardziej jest ta piękna historia, ponieważ Puff nie dostał ani jednej innej propozycji, co jest, no nie wiem, no.
Powiedziałabym, że przykre, ale może to jest po prostu takie przeznaczenie, więc nie będę narzekać. Przeznaczenie, że ten kotek jest dla Iwony. I po prostu dzisiaj nadszedł ten dzień, więc dzisiaj Puffek, który ma już wyrobiony paszport od dawna, elegancko, wszystko legalnie, udaje się na emigrację do Niemiec. I będziemy bardzo prosić Iwonę, żeby nam dawała znać. A Iwona oczywiście wie, że Puffek nie będzie taki do niej od pierwszego dnia, ale może od trzeciego, jak się przyzwyczai. No, powinien być spokojny, powinien być grzeczny w podróży, a potem no to trzeba wziąć wędkę, bawić się z koteczkiem. Trzeba uważać na to karmienie, nie wiadomo, czy mu się to nie odnowią te problemy jelitowe. No i cóż, i prosimy bardzo gorąco o filmy, o zdjęcia i życzymy Wam, kochani, z całego, z całego serca, żebyście byli szczęśliwi, żeby kotek był zdrowy, bo jak kotek będzie zdrowy, to będziecie szczęśliwi. No i gdybyście czegoś potrzebowali, to zawsze jak w dym do ZMD. Zawsze pomagamy, zawsze pomagamy naszym podopiecznym w każdy możliwy sposób. Więc wszystko jedno, co to jest potrzebne, czy jakaś zbiórka na leczenie, czy udostępnianie jakieś, czy no każda pomoc, jaką tylko możemy, to Wam zapewnimy. No i żegnamy tego słodziaka. Żegnamy. Pa, pa! Jejku, miałam robić zdjęcia, a robię jeszcze film, bo trudno się powstrzymać.